Ho, ho, ho. Krasnal Wojtek wita w odcinku, który wzbudzi na pewno trochę kontrowersji, bo będziemy uwalniać, a przecież wszyscy wiedzą, że Hot Wheelsy to tylko na prostej karcie, najlepiej długiej i w blistrze, a nie żeby tutaj coś uszkadzać. No a my mamy tutaj sporo Hot Wheelsów do uwolnienia i niektórzy będą musieli przełknąć gorycz porażki i łzy, widząc mnie uwalniającego kolejne Hot Wheelsy. Zaczynamy od tego przepięknego Porsche. I nie żartuję. No, w filmikach u mnie można zobaczyć znacznie droższe modele. Nie oznacza to jednak, że nie lubię Hot Wheelsów. Bardzo lubię Hot Wheelsy. Przy czym zdaję sobie sprawę z tego, gdzie jest ich miejsce. Ten Hot Wheels jest świetnie wykonany, ponieważ mamy światła wykonane z tej samej sztuki plastiku przezroczystego co oszklenie. Nie najgorsze koła. Z przodu te detale są całkiem spoko. Mamy logo Porsche z boku, mamy numer 86. Mamy przepiękny lakier, który wygląda trochę jak zamak, ale nie jest zamakiem. To jest jakiś srebrny lakier, gdzie widać cząsteczki. Tutaj zobaczcie taki drobiażdżek. Widzicie? Porsche 904 Carrera GTS. No tył troszeczkę ubogo wygląda, ale trudno. Generalnie bardzo, bardzo fajny model. Jako miłośnik Porsche mamy jeszcze wlew paliwa. Jako zwolennik Porsche jestem zachwycony nim. Co my tu następnego wylosujemy sobie? A następne też nie jest złe. Korweta Greenwood z roku 76, numer 32. O, zjechał nam. Zapomniałem dzisiaj tej białej pianki wziąć, więc może w ogóle to wyłączę i odstawię, bo sensu większego nie ma. Mogę sobie najwyżej postawić to, żeby nie było widać tej brzydkiej powierzchni blatu. No tutaj te światła to bym powiedział, że dali po bandzie. Bardziej wygląda jak Batmobil niż korwetka. Ale nie jest źle. Bardzo fajnie zrobione za to jest tutaj to z tyłu. Chevrolet i logo Chevroleta.
Z boku mamy wydechy, mamy nawet Goodyear. Tutaj kółka. No, kółka zdecydowanie słabiutko wypadają. Znaczy nie to, żeby one źle wyglądały, tylko nie jest to coś, co bym się spodziewał w takim samochodzie. A jeszcze więcej kalkomanii z tyłu. No i podobnie jak w Porsche. Z tyłu bida aż piszczy. Chociaż bardzo fajnie wyglądają tutaj takie niby siateczki. A to może je tutaj tak postawimy. Jak się nie będą kręciły, to może nie będą zjeżdżały. Maszyna losująca przystępuje do mieszania w bębnie. O! Mieliśmy szaro, to trochę kolorów przyjdzie. Kolejny Chevrolet, Chevelle SS. W pięknych czerwonych barwach. Kółka podobne jak w Corvette, tylko że nie ma czerwonych kręgów, za to są srebrne. Przód. Krasnalu pomaluj sobie sam. Silniczek wystaje, jakieś inne detale. Z boku bardzo fajnie to też wygląda. Nawet mamy tą klamkę. Koła tutaj dam radę przełknąć. Takie, bo to jest do wyścigów po prostej na ćwierć mili. Tak z wyglądu. Srebrne wnętrze, srebrny tył. Lubię ten samochód jako samochód prawdziwy, więc ten model mi też pasuje. No a teraz przechodzimy do poważniejszych rzeczy. Mazda RX-3 Tuned. Ta listacja mnie po prostu zawsze wywołuje uśmiech na twarzy. Uwolniamy naszego kreskówkowego bohatera, bo sprawdzimy, czy to jest realistyczne. Bardzo realistyczny, tak Mazda wygląda. Jak się ktoś nie zgadza, to Mazdy trójki RX-3 nie widział na oczy. A jeżeli nie wierzy, to polecam rozpędzić się tak do 120 w jakąś ściankę i zobaczycie, mniej więcej tak będzie to wyglądało. To jest szybki poradnik do szybkiego tuningu. A teraz mamy coś takie, lodową piękność McLaren P1. Albo tak jak ja to lubię wymawiać z nawyku P1. A czy piła, czy nie piła, to już jest sprawa, czy złapali, czy nie złapali. Przód. Mamy światła, mamy logo. Nawet widać tutaj tak w środku, nie najgorzej to wygląda. Lot powietrza, kółka.
Są. Nie będę się wypowiadał na ten temat. To jest tylko Hot Wheels jednak. Tył bardzo fajny. I lubię, kiedy Hot Wheels w niektórych samochodach zachowuje się jak Matchbox i da nam detale z przodu, detale z tyłu, a oszczędzi sobie detali z boku. Cóż kolejnego? Kolejne to już ciężka waga. Jeep FC z 57 roku. Bardzo interesujący model. Jak nie przepadam za ciężarówkami, no, zbieram różne lawety i transportery samochodów, ale ten musiał być w mojej kolekcji, ponieważ jest to bardzo fajny samochód. Ma sporo detali i sporo da się tutaj jeszcze zrobić. Mamy malowanie z boku, to więc z tyłu nic nie będzie, chociaż są przynajmniej takie detale jak zaczepy do holowania. Nie jest źle. Tu będzie samochód, który się na pewno wielu osobom spodoba. Mazda RX-7 z roku 95 Project U. Biała, która wygląda znacznie lepiej, jak się po prostu zmyje te tutaj bazgrołki. Znaczy nie to, żeby one były złe, ale po prostu jestem miłośnikiem tego samochodu bez zbędnych dodatków, jeżeli nie mają zwłaszcza sensu większego. No niestety przód ubogo, ale za to popatrzcie na ten tył. Tył jest tutaj naprawdę zrobiony świetnie. Jak na samochodzik w takiej cenie jest po prostu bardzo, bardzo dobrze. Wnętrze też nie jest najgorsze. Hot Wheels, słuchaj, ta moglibyście takie czyste, nieprzyciemniane szyby dawać częściej. Obiecuję, że kupię. A to przechodzimy do czegoś ognistego. McLaren Solus GT. Dla mnie GT. Jak się wlazło między takie wrony, to i krakać trzeba tutaj po angielsku. Wyjmijmy sobie tego cudaka.
Przód jak zdziwiony sandacz albo inny sum. Nie traktujcie mnie poważnie, nie wiem, jak wyglądają zdziwione sandacze czy sumy. Bok ma bazgrołki narzucającym się w oczy kolorze. Tył jest. Bardzo ciekawa stylistyka. Chociaż głównym elementem ozdobnym tutaj chyba ma być sama sylwetka, kolor i te dziwne maziajki. Gdybym był dzieckiem, byłbym zachwycony. O. No ciężka waga po raz kolejny. Chevrolet Tahoe z roku 2007 w wersji stylistycznej. A co wam do łba strzeliło? Mamy niebieską podstawę, <laughs> białe nadwozie, czerwone oszklenie, a tutaj jakieś dziwne malowanie. Za to z przodu <laughs> i z tyłu też. Ojejku, jak ty się prosisz o jakieś malowanie po usunięciu pierwotnej dekoracji. No w tej torebeczce zostało nam jeszcze, zostały 4 sztuki. A to zacznijmy może od czegoś dużego znowu. Unimog Mercedes-Benz 1300L. No nie sugerowałbym się, że 1300L to jest pojemność silnika. Chyba że liczone w jakichś dziwnych jednostkach pojemności. Przód. Są detale, które niekoniecznie mi odpowiadają i nie byłyby na mojej liście priorytetów, ale jest bardzo fajny, taki ciekawy zielony, metaliczny ze złotym kolor jest. Znaczy jakby wymienił kółka i sprzedawał jako RLC albo Super Treasure Hunta. Dalibyście się nabrać, bo nie wiem, czy marnować swój czas. O kółka jak można pokręcić takimi dużymi. A z boku jest bardzo fajnie, spora ilość dekoracji różnych, ciekawych. O, nawet mamy Nie najgorzej to wygląda, powiem szczerze. Nie jest to po prostu totalnie zmyślone. Ma to jakiś sens. No i mamy napis Unimog. Tył. O to. Cała para poszła w bok. Z tyłu mamy koła zapasowe. O, mamy nawet tutaj jakiś najazd. Tu mamy pojemnik na torf albo wungiel, a tu mamy piecyk, koza. No, to musi być koza. No, ludzie, ludziska, to jest koza jak nic. Dobrze, no to mamy Unimoga. Co by tu jeszcze? A weźmiemy sobie kolejnego Japończyka. Mazda Miata. MX-5, Mazda Miata pozamiata. W malowaniu mocno wyczynowym. Przód. No powiedzmy, że zrobili tutaj malowanie świateł. Tylko światła im się przemieściły. To pewnie w sportowym mają być te zamknięcia maski, żeby nam nie odpadła, tak jakby tutaj ta kalkomania nie dała rady tego utrzymać. Ale powiem wam szczerze, że tutaj przód jest fajnie zrobiony. No bo mamy chłodnicę z boku, tutaj coś nawet też widać. Nie wiem, co to do końca ma być, ale coś jest. Alternator raczej byłby ustawiony inaczej. Myśmy widzieli pasek, a nie sam alternator, albo jakieś jego kółko napinacza z boku. Klamki są, o. Wprawdzie tu bym dał radę nawet ja wsiąść. Nie wiem po co, bo tu się kierować nie da. Widzicie ten placek? Och. Czasem się zastanawiam, czym kierują się ludzie w Hot Wheels. Zrobią świetne wnętrza w samochodzie, w którym dadzą później ciemną, przyciemnioną na czarno szybę, tak żeby nie dało się tego zobaczyć. A potem zrobią kabriolet z naleśnikiem. Nawet dwa naleśniki, bo ta tablica przed tym to wygląda... A nie, przepraszam, tu mamy kalconi i naleśnik. I tył. To chyba jest tył, bo tutaj niby mają chyba wydechy być. Żadnego malowania. Jak lubię Mazdę Miatę, tak tutaj jest nie za dobrze. Nawet jak na tak tani samochodzik. Korwetka C6.
Przód. Takie mocno minimalistyczne zrobienie świateł, ale zaliczymy. Jest logo. Nie jest źle. Kolor nawet rzucający się w oczy. Pasujące do tego, o ile ktoś lubi kanarki, koła. Więcej detali z boku. To wiemy, co się z tyłu spodziewać, albo czego z tyłu się nie spodziewać. No. A troszkę markerów, farbki i będzie dobrze. A w środku? No w środku mamy naleśnik posmarowany, jeszcze nie zawinięty, ale jest posmarowany. Nie wiem, czy to, co my tutaj mamy, czy to ser biały, dżem, czy coś takiego, bo czarny to może z czarnych porzeczek dżem. Jest naleśnik i są fotele, które są całkiem fajnie zrobione. Ostatni z tej torebki Studebaker Champ z roku 63. No jest to mistrz. Bardzo, bardzo fajny samochodzik. U nas Studebakery nie są zbytnio znane, a ja jestem ich fanem. Swego czasu robili naprawdę bardzo fajne samochody. Przód bardzo mi się tutaj podoba. No i jednocześnie jest to spory zawód, bo nie mam się z przodu o co przyczepić. Tak to jest u Krasnala. U Krasnala jak z kobietą. Jakbyście nie zrobili, to i tak dobrze nie będzie. Koła nawet pasują. Bok jest bardzo fajny. Wydech też nie najgorszy. Z tyłu. Z tyłu to tak wygląda tak przy tym oświetleniu jak jakiś gliniaczek. Ale jest bardzo fajny kolor. I te światła da się też zrobić. Nie wiem, czy to wada, czy zaleta, że mamy zakrytą pakę. A prawdopodobnie jak ktoś chce przerobić, to nie będzie większego problemu. No i skoro to jest Champ, to niech będzie nad pozostałymi. W tym uwalnianiu Hot Wheelsów to wszystko. Mam nadzieję, że za bardzo nie przynudzałem. Mam nadzieję, że ci, którzy chcieli to oglądać, doczekali się odpowiedniej ilości narzekania, sarkazmu i marudzenia. Nie będą niezadowoleni, że byłem zbyt miły. Do zobaczenia przy kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa!